Od czasu do czasu
W niedzielę w hotelu Rydzewski w Ełku kabaret OT-TO realizował swoje credo artystyczne. Dawać wszystkim ludziom radość swoim śpiewem to przyjemne jest jak nie wiem.
Ach, co to był za strajk?
Kabareciarze pokazali, że scena jest ich żywiołem, chociaż cała trójka to inżynierowie z wykształcenia. Nie przeszkadza to jednak w wymyślaniu tekstów godnych najlepszych humanistów i wykonywaniu piosenek jak zawodowi muzycy. Panowie w przyszłym roku będą obchodzili 18-lecie działalności w kabarecie. To dobry moment, by spojrzeć w przeszłość.
Żałujemy bardzo, że tak późno zaczęliśmy, bo jakbyśmy zaczęli rok wcześniej, to już byśmy mieli teraz osiemnastkę. A tak sobie to nie, my niczego nie żałujemy, bo to nawet jak się popełnia błędy, to całe szczęście, bo na błędach można się uczyć.
Przez te wszystkie lata kabaret OT-TO był postrzegany jako apolityczny i tym odróżniał się od swych kolegów ze sceny. W najnowszym repertuarze są jednak żarty polityczne.
W pewnym momencie stało się tak, że ta polityka zaczęła za bardzo nas dotykać w sensie psychicznym. Zaczęła nas męczyć to, co się działo i dlatego wzięliśmy się za to, może już dojrzeliśmy do tego w końcu 18 lat.
Trójka tworząca OT-TO podkreśla, że polityka to wdzięczny temat, bo politycy piszą prawie gotowe teksty kabaretowe, a dla osób żyjących z bawienia ludzi to idealny układ. Ale nie tylko z rządzących zaśmiewa się OT-TO. Wytyka zbyt szybką rewolucję w języku polskim, posługiwanie się SMS-owymi skrótami czy wszechobecność reklam. Ale są sfery, których kabareciarze nie dotykają.
Dać każdemu, kto je tylko zechce, bić mundurki maturzystów, ogłosić amnestię.
Nie śmiejemy się z kalectwa. Uważamy, że to nie jest temat do śmiechu. Drażnią mnie również takie żarty, które widzę u niektórych kolegów kabareciarzy, jak się żartuje na przykład z nazwisk cudzych.
I chociaż w ich skeczach pojawia się słowo kaczki odmieniane przez różne przypadki, to kabaret uważa, że nie ma to negatywnego wydźwięku.
I niech narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy prócz kaczek długi weekend mają.
Generalnie uważają, by nie przekraczać cienkiej linii i nie urazić nikogo. Humor, jaki proponuje OT-TO, ma rzeszę fanów, co było widać w hotelu Rydzewski.
Najbardziej lubię składanki i koncert życzeń.
Wszystko, wszystko podobało się.
Dowodem było trzykrotne wywoływanie kabaretu na scenę.